Jest wtorek, 17 maja, minęła godzina 21:50. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Maria Zwierzyńska, czas na losowania. Dziś wtorek, a więc już za chwilę będzie okazja powitać kolejnego Lotto milionera. Ale to dzień, w którym możemy powitać też kolejnego Eurojackpot milionera. Bo losowania tej gry odbywają się dwa razy w tygodniu, w piątek oraz właśnie we wtorek. Pierwszym majowym Eurojackpot milionerem został gracz w Świnoujściu z wygraną wartą ponad 1 200 000 złotych. Wynik dzisiejszego losowania Eurojackpot podam już za chwilę. W Multi Multi od jutra do soboty wszystkie wygrane przy typowaniu 7 liczb będą o połowę większe w tej samej cenie zakładu. Grając z plusem za maksymalną stawkę mogą Państwo wygrać 330 tysięcy złotych. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. Wylosowane zostały następujące liczby: 20, 53, 66, 32, 63, 35, 54, 30, 36, 31, 76, 80, 74, 8, 34, 42, 72, 50, 44 i liczba 41. Ta liczba jest plusem. O Minilotto można powiedzieć, że ta gra to duże wygrane za małą cenę. Zakład z typowaniem 5 liczb kosztuje niewiele ponad złotówkę, a trafienie tych 5 liczb może dać Państwu wygraną wartą nawet 400 tysięcy złotych. Losujmy.
W kasecie maszyny losującej znajdują się 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę. Rozpoczynamy losowanie 5 liczb. Wylosowane liczby to 15, 42, 3, 21, 36. Najwyższa wygrana w kaskadzie to ćwierć miliona złotych. Żeby ją zdobyć, wystarczy wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów 12 liczb znajdujących się na losie. Zapraszam na kaskadę. W kasecie maszyny losującej znajdują się 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. Wylosowane liczby to 14, 1, 6, 7, 21, 13, 5, 20, 3, 18, 15, 2. Dzięki temu, że w rodzinie Lotto jest Eurojackpot, gracze z Polski mają szansę gry o gigantyczne pieniądze. Kumulacje w tej grze mogą teraz sięgać ponad pół miliarda złotych, a dziś w Eurojackpot do wygrania było 440 milionów złotych. Losowanie Eurojackpot odbyło się między godziną 20:15 a 21:00 w Helsinkach pod nadzorem fińskiej loterii. Padły w nim takie oto liczby: 2, 41, 13, 45, 50 oraz 2, 3. Gratuluję Państwu wygranych. W Ekstrapensji codziennie do zdobycia jest pensja warta 5000 zł wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. W tym miesiącu trafiły się 3 takie wygrane, a szansa na kolejną już teraz. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie.
Wylosowane zostały liczby 29, 2, 23, 31, 33. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Pensji jest liczba 3. Dopłacając złotówkę do zakładu Ekstra Pensji grają Państwo 100 tysięcy złotych w Ekstra Premii. Te pieniądze wypłacane są od ręki. Losowanie Ekstra Premii już teraz zapraszam. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 33, 5, 28, 24, 27. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Premii jest liczba 3. Pierwsza w tym miesiącu szóstka w Lotto była warta prawie 8 milionów złotych, a dziś w Lotto można wygrać ponad 2,5 miliona złotych. Trzymam kciuki za nowych Lotto milionerów i zapraszam na losowanie szóstki w Lotto oraz Lotto Plus. W kasetach maszyny losującej znajduje się po 49 kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady, rozpoczynamy losowania. Oto liczby wylosowane w Lotto. 5, 18, 39, 1, 14, 4. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus. I oto liczby wylosowane w Lotto Plus. 19, 1, 35, 41, 16, 30. Za nami wszystkie wieczorne losowania. Na dole ekranu widzą Państwo wynik drugiego dziś losowania Superszansy. Będzie on też dostępny, tak jak wyniki wszystkich losowań, na lotto.pl. Na tej stronie mogą też Państwo zagrać na przykład w Eurojackpot, w którym w piątek do wygrania jest 500 milionów złotych. W studiu Lotto to wszystko, ale zapraszam jutro na popołudniowe losowania. Poprowadzi je Agata Jasińska. Dobranoc.